Dzisiaj mam dla Was szybkie podsumowanie i ocenę horroru Renfield z 2023 roku. Oczywiście jest to nabite spoilerami pod korek, więc ostrzegam wszystkich, którzy jeszcze nie oglądali Renfielda. Przyznaję też, że nie mogę spojrzeć krytycznie na film, w którym Drakulę gra Nicolas Cage. Uwielbiam gościa, a tutaj pokazał idealnie takiego Drakulę, jakiego ma właśnie przedstawić film. Strasznie toksycznego i zapatrzonego w siebie. Zanim przejdziemy do całej recenzji, zachęcam do subskrypcji kanału. Dzięki temu pomagacie mi docierać do nowych osób, za co jestem Wam niezmiernie wdzięczny. I oczywiście jest to pierwszy film po tym, jak przekroczyłem 5000 subskrypcji, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. Film Renfield wprowadza świeży powiew do klasycznego mitu o Drakuli, przenosząc uwagę z legendarnego wampira na jego długoletniego sługę Roberta Montague Renfielda. Tym razem historia nie kręci się wokół samego Księcia Ciemności, lecz wokół człowieka uwięzionego w toksycznej, przemocowej relacji z nieśmiertelnym potworem. Renfield nie jest już oddanym wyznawcą Drakuli, jest po prostu jego ofiarą. Za garść nadnaturalnych mocy zapłacił życiem pełnym samotności, bez nadziei na miłość czy normalność. Dopiero dzięki wsparciu grupy dla współzależnych osób i pomocy twardej, ale empatycznej policjantki postanawia spróbować zawalczyć o wolność. Punktem zwrotnym staje się scena, w której Renfield próbuje przeciwstawić się swojemu mistrzowi, uzbrojony w książkę Jak bronić się przed narcyzem, czyli prezentem od terapeuty z grupy wsparcia. Drakula, dostrzegając na okładce naklejkę kościoła, w którym prowadzone są zajęcia grupy, wpada w szał i brutalnie morduje wszystkich jej członków. Na miejscu zbrodni pozostaje tylko Renfield, co prowadzi do jego zatrzymania przez Rebekę. Drakula tymczasem łączy siły z wpływową mafijną szefową Ellą Lobo, planując podbić świat. Renfield musi teraz nie tylko uciec przed prawem, ale i stawić czoła Drakuli oraz jego nowemu sojusznikowi, synowi Elli Teddy'emu, który również został wzmocniony przez wampira. Kulminacyjną sceną filmu jest starcie w mrocznym magazynie, gdzie Drakula próbuje przeciągnąć Rebekę na swoją stronę, oferując uzdrowienie jej siostry za pomocą swojej krwi. Renfield natomiast walczy z Teddym. Mimo przewagi przeciwników oboje, Renfield i Rebeka, wychodzą z walk zwycięsko. Później Rebeka odnajduje w internecie rytuał pozwalający uwięzić Drakulę w magicznym kręgu. Dzięki temu mogą brutalnie rozprawić się z nim przy użyciu wszystkiego, od święconej wody po piły łańcuchowe. Zwłoki wampira zostają wrzucone do kanału i zalane betonem. Czy to koniec Drakuli? Może nie, ale na pewno koniec jego panowania, przynajmniej na jakiś czas. Ciekawym elementem finału jest pozostawienie dzbanka z krwią Drakuli. Dowiadujemy się, że jego krew ma właściwości nie tylko lecznicze, ale wręcz wskrzeszające. Renfield używa jej, by przywrócić do życia członków swojej grupy wsparcia oraz siostrę Rebeki. To cudowny, ale i niepokojący aspekt. Co się stanie, jeśli ta krew wpadnie w niewłaściwe ręce?
Film zostawia tę kwestię otwartą, dając potencjalne pole pod kontynuację. Najważniejszym jednak w zakończeniu nie jest upadek Drakuli, lecz przemiana Renfielda. W czasie walki, recytując afirmację z grupy wsparcia, czyli jestem wystarczający, mam wystarczająco, odzyskuję siłę, dosłownie i metaforycznie odzyskuje swoją tożsamość. Wreszcie wolny zaczyna nowe życie. Otoczony bliskimi, z Rebeką u boku, nie jest już czyimś narzędziem. Jest bohaterem. Ostatni kadr pokazuje dzban z krwią Drakuli, substancją, która kiedyś wiązała go z tyranem, a teraz stała się fundamentem jego nowego życia. To piękna, choć nieco gorzka puenta. Potwór zniknął, ale jego cień wciąż unosi się nad światem. Ocenę filmu rozbijemy na kilka punktów, a na końcu znajdziecie podsumowanie. Główny bohater Renfield. Moja ocena to 7 na 10. Jak wielu pomocników czarnych charakterów, Renfield jest przez większość filmu poniżany, wykorzystywany i zastraszany przez swojego pana Drakulę. Jednak w przeciwieństwie do innych tego typu postaci, znajduje w sobie siłę, by wyrwać się z tej toksycznej relacji. Ten akt odwagi i determinacji stawia go ponad typowym archetypem sługi złego, a jego przemiana budzi szczerą sympatię. Dzięki tej niezłomności Renfield zasługuje na uznanie widzów i kto wie, może również na kontynuację, oczywiście w tym samym lekkim, komediowym tonie. Antagonista Dracula, moja ocena to 8 na 10. Teoretycznie to tylko kolejna wersja hrabiego Drakuli, postaci, która w popkulturze była już przedstawiona na wszelkie możliwe sposoby. Ale to Dracula grany przez Nicolasa Cage'a, a to zmienia wszystko. Cage wnosi do tej postaci niepowtarzalny urok, dziwaczność i charyzmę. Jego wcielenie toksycznego przełożonego lub partnera wypada przekonująco i co ważne, zapada w pamięć. Od momentu, gdy pojawia się na ekranie, wiesz, że będzie się działo. Uważam, że w tej roli był po prostu mega trafiony. Drugoplanowy bohater, czyli Rebecca Quincy. Moja ocena 7 na 10. Rebecca to uczciwa, twarda i nieustępliwa policjantka, która pracuje w środowisku przeżartym korupcją. Otoczona przez kolegów z pracy współpracujących z mafią, nie boi się iść pod prąd, nawet jeśli oznacza to samotną walkę z całym systemem. Jej motywacja jest osobista. Jej ojciec był szanowanym funkcjonariuszem tego samego posterunku, jednak zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, co wyraźnie ciąży na jej sumieniu. Rebecca pełni w filmie rolę moralnego kompasu i katalizatora zmiany dla Renfielda. Jej relacja z nim nie jest oparta na typowym schemacie romantycznym, lecz na wzajemnym zrozumieniu, wsparciu i wspólnej walce o lepsze jutro. Dzięki temu staje się czymś więcej niż tylko tłem. To kluczowa postać, która daje całej historii emocjonalną głębię. Klimat i ton filmu. Moja ocena to 7 na 10. Film Renfield świetnie balansuje między absurdem, czarnym humorem i lekkim humorem. Jest dynamicznie, jest krwawo, ale też z przymrużeniem oka. Nie brakuje ani zabawnych momentów, ani odniesień do klasyki grozy, choćby w samej obecności Drakuli czy estetyce niektórych scen walki.
To nie jest film, który próbuje na nowo zdefiniować postać Drakuli jako przerażającego potwora. I bardzo dobrze, bo nikt tego po Renfieldzie nie oczekiwał. Zamiast tego dostajemy komedię akcji z nutą gotyckiego klimatu, gdzie nawet brutalność ma elementy groteski. Renfield nie musi być straszny, wystarczy już, że jest osadzony w świecie Drakuli. Taki miks stylów idealnie pasuje do wieczoru z lekkim horrorem komediowym. Czy coś szczególnie mnie urzekło w tym filmie? Tak, i była to grupa wsparcia, którą oceniam na 9 na 10. Choć film pełen jest absurdalnego humoru i przerysowanej przemocy, to najbardziej poruszyły mnie sceny z grupy wsparcia. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się tylko komediowym przerywnikiem, zbiorem stereotypowych ofiar toksycznych relacji, które dzielą się swoimi historiami w kółku. Ale pod warstwą dowcipu i groteski kryje się coś znacznie głębszego. To właśnie dzięki tym ludziom Renfield zaczyna dostrzegać, że jest ofiarą przemocy, a nie wiernym sługą potwora. Ich ciepło, otwartość i bezinteresowność kontrastują z chłodem i okrucieństwem Drakuli i to ten kontrast staje się katalizatorem przemiany bohatera. Co ważne, Renfield naprawdę się z nimi zżywa. Ich śmierć boli go, a ich powrót do życia jest dla niego najcenniejszą nagrodą. Sceny z grupy są nie tylko zabawne, ale też bardzo prawdziwe w swoim przekazie. To dowód na to, że nawet w filmie o wampirach i bijatykach można przemycić coś wartościowego. Ogólna ocena filmu to 7 na 10. Pasuje jako idealny wybór na wieczór z lekkim horrorem i dużą dawką absurdu. Renfield to lekka, rozrywkowa mieszanka akcji, komedii i delikatnego horroru, która nie próbuje nikogo przestraszyć, ale zdecydowanie potrafi bawić. Film nie odkrywa postaci Drakuli na nowo, ale nadrabia klimatem, humorem i świeżym spojrzeniem na toksyczną relację mistrz-sługa. Na szczególną uwagę zasługuje grupa wsparcia, zabawna, a zarazem zaskakująco ważna dla rozwoju fabuły oraz postać Rebeki jako twardej, choć nie pozbawionej empatii policjantki. No i oczywiście Nicolas Cage jako Dracula. To występ, którego nie można przegapić. Dla samej tej roli warto obejrzeć ten film przynajmniej raz. Dajcie znać w komentarzu, jak wy oceniacie Renfielda i z czym się nie zgadzacie w moim podsumowaniu, albo z czym się zgadzacie.